Hejka widzowie, witam was w drugiej części, gdzie próbuję pobić swój rekord dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Wreszcie nadeszła okazja, aby dokończyć naszą misję, czyli pokonać wszystkich kultystów w twierdzy. Robiłyśmy to po to, aby zdobyć mityczną, czyli tak zwaną rubinową i diamentową skrzynię. Dość długo walczyłyśmy z kultystami i dlatego wam to przyspieszymy. W końcu po długiej walce mogłyśmy sobie otworzyć rubinową skrzynię i diamentową skrzynię. Ja wydropiłam klejnot kultystów, nie byłam z niego zadowolona, liczyłam na czerwoną siekierę, bo bardzo nam w tym momencie była potrzebna, bo chciałyśmy zrobić sobie safe bazę. Pozbierałam potrzebne rzeczy, no i wyszłyśmy z bazy. Poeksplorowałam sobie, mimo że miałam ogarniać jedzenie, ale za bardzo mi się nie chciało, więc po prostu pochodziłam sobie i próbowałam wydropić czerwoną siekierę. Strasznie długo walczyłam właśnie o tą siekierę i niestety nie udało mi się jej zdobyć, ale za to pozdobywałam dużo innych przydatnych rzeczy. No i wiecie, tak nagle sobie normalnie biegłam w nocy i po prostu dostałam takiego jumpscare'a, takiego jelenia po prostu i próbowałam jakoś od niego uciec. Na szczęście udało się. Przysięgam, że ja nie wiem, co mnie opętało, ale wmówiłam sobie, że ja muszę, ale to muszę mieć tą siekierę. Na szczęście z naszymi wszystkimi broniami udało nam się zdobyć czwarte dziecko. Moja siostra już miała skórę niedźwiedzia, teraz była moja kolej, bo ja jej oddałam swoją, no bo liczyłam, że chociaż w mitycznej skrzyni mi się uda wydropić e, mocną siekierę, ale znając moje szczęście, nie. Tej samej nocy opętała nas noc. Mhm, iks de, opętała. Więc ja się schowałam i wróciłam do bazy. Kochani, kolejny odcinek z tej serii skończył się na sto trzydziestym dziewiątym dniu. Zachęcam bardzo do subskrybowania mojego kanału. Piszcie niki w komentarzu, to was dodam. Bajo!